Witam po przerwie malutkiej, a oczywiście ta przerwa będzie malutka. No i co chcę powiedzieć? O co chodzi? Nie wiem, jakie zadanie udało mi się zdobyć, nie jestem pewien, co to jest. Wow.
Do your work.
O co tu chodzi? Dobra, zabijemy ich. Ślepi mnisi. Dobra, udało mi się ich zabić. A co wchodzi w tym questie? To ja nie jestem pewien. No i co jeszcze chcę powiedzieć, strasznie długo trwa i strasznie żmudne te prowadzenie tego Martina tutaj.
How goes it?
Ale nie wiem, o co chodziło w tym zadaniu, po prostu mieliśmy ich zabić. Muszę ich stąd wynieść. Tam, to zabiliśmy ich.
I haven't time for fools.
No i co nam to dało? Wow, a kamienska katana. Wow, strzała do Pałacu Saskiego, wow.
Oh, hello.
Siema, Khagit.
What can I do? Take care.
Co tu jeszcze z niego jest? Nic, dobra. Fajne, że zdobyliśmy. No i jestem w połowie drogi, jestem przy Skingradzie. No i dalej go prowadzę, więc do zobaczenia. Witam Cię bardzo serdecznie po przerwie. Ja jestem MRM, a dlaczego się ponownie witam? Ponieważ trochę minęło czasu od tego cięcia, które ja zrobiłem. I co ja robiłem w tym czasie? No niestety podróż była na tyle uciążliwa, że musiałem trochę innych rzeczy porobić, ponieważ sami zobaczcie, ile to rzeczy trochę odkryłem też. No i podróż między innymi z Qualt wyglądała tak, że każdym, no tutaj po prostu sobie zatrzymałem w tym obozie. Chciałem zobaczyć, co tutaj było. Oczywiście nie zaglądałem tutaj do środka, bo trochę by było uciążliwe. No i tak dalej. Tutaj łoziłem z bratem Martinem do Screengradu, a ponownie, gdy był ten Skingrad, to nakręciłem przed chwilą taki, oczywiście nie przed chwilą, to oczywiście dla was to będzie przed chwilą, dla mnie też trochę czasu minęło.
To w tym miejscu walczyliśmy z takimi jakby ślepymi mnichami, a potem, gdy się udałem, trochę tutaj pozwiedzałem, między innymi te właśnie gobite jaskinie tutaj znalazłem. Chyba te już nie pamiętam sam, ale na pewno te znalazłem. Tak samo to. I w tym czasie wykonałem naprawdę sporo misji, między innymi wykonałem misję w tym mieście, wykonałem tak samo tutaj kilka misji i dosyć i trochę nudnych, trochę ciekawych, tak na pół na pół. Przy okazji udało mi się dostać na tajemniczy uniwersytet oraz, co najlepsze, to w następnych odcinkach będą te miejsca. Znalazłem kaplicę Sheogoratha. Znalazłem również kaplicę, gdzie to jest? Muszę przypomnieć, znalazłem kilka kaplic, między innymi tutaj znalazłem Wejmiry, Azury już było, no i myślę, że w następnych odcinkach je będziemy zwiedzać. Dodatkowo usunąłem te niektóre pluginy, bo to było takie jeszcze więcej takich właśnie znaczków, bo niestety szwankowały mi z programami. No i dodatkowo też mam do Was prośbę, ponieważ niestety mam wiele błędów, nie wiem właśnie czym to jest spowodowane, ale restartują mi się skrzynie, czyli jeżeli na przykład zostawiam sobie do skrzyni jakieś rzeczy, to one po pewnym czasie po prostu wywala mi je i na przykład cały set krasnoludzki, który miałem, było widać chyba w poprzednich odcinkach, zniknął mi po prostu. No i tak, teraz co ja tu mam? No co ja tu mam? Mam ten miecz elficki, który był już widoczny w poprzednich odcinkach, więc naprawdę ciekawa rzecz mi tu się trafiła. Tak można go nazwać. Dlaczego go nazwałem? Tak sobie go nazwałem, trochę mi tak się skojarzyło z Władcą Pierścieni, nawet nie, to dobrze go napisałem, ale ja go zdobyłem. Oczywiście kamień oblivioński mi tutaj pomógł. Dodatkowo, co jeszcze jest najlepsze, osiągnąłem poziom eksperta w alchemii, tworząc naprawdę ogromnej ilość tych mikstur. To jeszcze kostur, no to jest kostur z oczywiście tajemniczego uniwersytetu. Dodatkowo mam pełną zbroję mitrilową, no i też najlepsze rzecz, czary. Co mamy tutaj za czary? Czary mamy naprawdę fajne, a dlaczego? Bo samemu je trochę potworzyłem. Na przykład mamy gadzi oddech, trochę tak chciałem w nazwy je wpasować. Samo tutaj mamy, to jest kamienia obliviońskiego. Co to jeszcze stworzyłem? O, gwiazda neutronowa. Nazwałem to tak, bo co wiem, ta gwiazda naprawdę dużo waży. A dodatkowo ten czar, on unieruchamia niektóre cele albo bardzo spowalnia, bo spowoduje to odwrotną ilość tego, no właśnie tego. Lekkość niczym piórko, czyli ulepszona wersja naszego. Tu mamy kilka czarów, które kupiłem tylko dlatego, bo potrzebowałem Do tych efektów, między innymi to, tak samo jak kiedy będą iluzje 50 punktów. No mistrz biznesu, tak samo sobie wymyśliłem i tak samo mocorka, trochę tych czarów tworzyłem, ale ogólnie fajnym czarem, który stworzyłem, między innymi, zaraz wam pokażę, gdzie to jest. Regeneracja to jest dosyć ciekawe, mi się udało. Syreni urok, tak samo mistrz biznesu, taki stworzyłem czar, albo to też fajna rzecz. 75 tarczy. No wiem, że trochę może taki trochę to cheaterskie jest, ale jak dają nam takie coś do tworzenia, można dzięki temu na przykład trochę zwiększyć poziom trudności, bo gram na takim poziomie, na przykład sobie dajmy dotąd i tak trochę było trudniej. Przy okazji jak mamy takie dobre czary, więc ja się zaraz znowu spotkam, gdy będziemy przy Martinie. No i jestem ponownie, więc tak, w tym miejscu zostawiłem naszego brata Martina. To było chyba ostatnie bezpieczne miejsce, które spotkałem na drodze. Mam nadzieję, że tam jeszcze jest. Nie wiem, zostawiłem go tutaj, czy mam nadzieję, że nic go nie zjadło oczywiście. No i jest, czeka nasz pan kochany. Tak, panie brat, będzie pan kiedy władcą.
Unless you need something, let's continue on to where.
Dobra, chodź za mną. Czy jest tak ciemno? Która jest godzina? Dobra, bez godzina chyba 20, nie jestem pewien. Dobra, i kolejna rzecz, która mi się to prawdopodobnie też cofnęła, którą korzystałem w małym... Tak, niestety. Korzystałem to w małym szczeblu, chyba że to się już cofnęło od tylu dni, bo tutaj mamy naszą farmę. No i ja właśnie dzięki takim farmom wzbogaciłem sobie alchemię, po prostu dajemy jakieś kilka efektów, dajemy dziczyznę, dajemy muchomor, tworzymy miksturę, no ja dajemy następną. Ja tak tworzyłem te mikstury tak żmudnie, żmudnie wszystko to się robiło. Oczywiście sałatę zostawimy na potem. Właśnie tworzę te mikstury. Oczywiście to sobie wezmę potem, samemu zbiorę. Teraz udajemy się w końcu do tego opactwa, no i co zaraz będzie się kończyć odcinek. O, na przykład teraz tak samo takie nasza lekkość może jest trochę krótsza, ale efektywność jest wysoka. No, ja dobrze w ogóle idę? Nie, źle idę na jak na moje szczęście. A nie, dobrze idę. Zapiszemy grę. Dajemy sobie nasz taki łuk, zdobyliśmy, udało się też wykonać misję w Mrocznym Bractwie. O, i ktoś tutaj biegnie.
Help! You must.
Czekaj, powietrze.
I don't.
Co się stało?
Looked up suddenly.
No wiecie co? Trzeba nasz miecz trochę naprawić, bo co ja go tak trochę taki biedny jest to miecz. Nasze kluczyki duszy. 800 punktów. Ej, chyba jest naładowany.
No, przyjemnie. Ło!
Only the chosen will survive the cleansing.
Dlaczego nas tak nas zraniło? No, weźmy nasz czar. Oczywiście ja trochę... No, gdzie ja mam ten czar? Nasz czar, tarcza paladyna.
Lord Dagon will welcome your soul in oblivion.
No dobra, już.
Paradise awaits me.
Czy ja zginąłem przez tą osobę, którą ja myślę? Dobra, ja zginąłem przez brata Martina, gdyby co. Bo ma cholernie mocny czar, no wiecie co. Ja się go boję. Martin, gdzie jesteś? Ja teraz muszę z tobą jeszcze wracać. No to teraz. Dobra, jestem ponownie i się boję tego brata Martina, że on mnie znowu trzepnie tymi swoimi czarami, które tak są mocne, że hej.
Die, unbeliever.
Oczywiście zawsze to można jakoś wykorzystać.
You are weak, but the God you pray.
Dobra, nasza tarcza się trzyma on nas na bardzo krótki okres czasu, ale spełnia swoją rolę, bo dzięki temu mam aż 85 pancerza.
I do not. Lord Dagon will welcome your soul in oblivion. Die, unbeliever.
Dobra.
Paradise awaits me.
I could use a hand here.
Paradise awaits me.
Show God's blood that came out of nowhere. Quick!
No, a trzeba mu pomóc, tak. Ty pan nas teraz strasznie osłabił. Leczymy się tym naszym czarem. Dobra, gdzie jeszcze mamy... O, trzeba oczywiście magów okraść. Dobra, idziemy dalej. Narsil. Dobra, dłoń. No i biegniemy. Dobra, idziemy do kaplicy, jak nam teraz mówili. Zakres magii iluzji. O, paraliż, ciekawa rzecz, dobra.
Timing is excellent.
Guess it was nothing.
I'll take the one on the right.
Ja przeniosę ci ładunki.
Paradise awaits me.
Long burn the dragon fires.
Paradise awaits me.
No, Martin! Dobra, ja chyba może już pomału mnie już tam denerwuje ten brat Martin, ale dobra, taki silny jest, to też nie jest tak źle. Dobra. Skończy nam się zaraz nasza broń, tylko dwa ciosy, a więc bierzemy
Supposed to fear.
Die, unbeliever!
naszą dawną broń.
I do not fear.
I
Sami widzicie, ten brat Martin już po prostu dobija nas. No dobra, no to jak tak chcesz, Martinie.
I do not fear death.
Będziemy walić z łuku.
Wrong move.
Paradise awaits me.
Będziemy walić z łuku i będzie happy.
I do not fear paradise.
Ja zaraz tu przypadek trafię. Dobra, no to w tym czasie okradniemy. No, 13 sztuk, 13 septimów. O, to też jest coś dla nas. Coś dobrego, mam nadzieję. Słabe.
You're back. They are. We need to go see it.
Dobra, zobaczmy.
We'll go together, but I fear the worst.
Amulecik. Dobra, jesteśmy uzdrowieni przynajmniej. Teraz trzeba zobaczyć, czy nasz amulet jeszcze jest. No i zaraz zobaczymy, co z tym amuletem. No i skończymy ten odcinek już chyba długi. Jeszcze teraz dokręcam ten odcinek, więc jest trochę czas. Dobra, biegniemy. Mam nadzieję, że wszystko w porządku, bo chwila, jeżeli nie byłoby wszystko w porządku, to prawdopodobnie byśmy skończyli grę, więc pewnie coś z nim nie jest w porządku. To jest sprytni. To jakie fajne.
What is it? They've taken it! The Amulet of Kings is gone.
No nie.
The enemy... So it has not all gone against us. Thank Talos for that. We gained Uriel's heir and lost the Amulet of Kings. Martin cannot stay here. We have driven them off, but they will be back. Nowhere is truly safe against the power. Cloud Ruler Temple, I think. The hidden fortress of the Blades in the mountains near Bruma.
O!
A few men can hold it against an army.
A ja wam powiem jedną rzecz, że ja tą świątynię znalazłem.
We should leave at once.
Ja tą świątynię znalazłem i powiem tak, zrobiłem to strasznie przez przypadek.
Cloud Ruler Temple was built long ago. It is... We should get
Znalazłem przez przypadek, gdyby co ja nic nie wiedziałem, gdzie ona w ogóle jest. Ale po prostu tutaj sobie łaziłem, łaziłem, łaziłem. No, nie wiedziałem na początku, jak to zadanie wykonać, więc poszedłem w tą stronę, bo myślałem, tylko droga tu jest. No i ją przez przypadek znalazłem.
moving. I won't rest easy until Martin is safe at Cloud Ruler Temple.
No ale dobra, to byłby koniec tego odcinka. Ja się z wami żegnam i pa pa.